Witam Was w porównaniu dwóch aparatów i obiektywów Canon E O S sześćset D i Sony Alpha A siedemdziesiąt siedem dwa. W Canonie mamy obiektyw Canon Lens E F pięćdziesiąt milimetrów, światło f jeden osiem, wersja druga i kultowy trzydziestoponadletni obiektyw Minolta Maxxum pięćdziesiąt milimetrów, yy, o światłosile f jeden siedem. Tutaj widzicie, jak ten obiektyw wysuwa się osłona przeciw, yy, przeciw, no, słoneczna osłona. Tu jest Canon, a tu Soniacz. No i będziemy sobie porównywać tak na tej ścianie. Tu jest Canon pokazany, no w kolory widzicie są dobierane automatycznie, dlatego są takie no dość ostre. A, a tu jest już Sony i obiektyw kultowy Minolty, naturalne kolory, nie są ubarwiane niczym. Tak jak szkiełko właśnie tutaj generuje. No i plastyka w tle. Tu widzimy, w aparacie był ustawiony ciągły autofokus i fajna rozmyta już teraz ściana, a po prawej stronie wyostrzone. Znowu ostrość na ścianę i ostrość na krzaka. No tu jest Canon. W Canonie nie ma czegoś takiego jak ciągły autofokus. No tu jest Sony. Tutaj znów na drzewko. Więc to nie było takie no dobre porównanie. Canon ostrzył przez wciśnięcie spustu migawki, no i głośno, głośno to było. Tu trochę nawet przyciszyłem, bo za głośne. I tu ekspozycję sam dobierał, dlatego widzicie te zmiany kolorów. A w Sony wystarczy, że tylko przesunąłem aparat i sam sobie pomału to wyostrzył. No, wiadomo, że przy kręceniu filmów raczej się nie stosuje autofokusów, ale dla kogoś, kto zaczyna, no to jest y, pomocny. A w tle aparat Sony A sześć tysięcy, który też jest wykorzystywany przy kręceniu jakichś moich tam produkcji. I tu jest obrazek z Canona sześćset D. Tu taką maskotkę postawiłem, no i tu zacznie się ostrzenie manualne. Kolory są żywe, dlatego że no, aparat automatycznie to wszystko dobrał i dlatego to tak fajnie wygląda. A tu jest Sonego i też będzie manualne ostrzenie. No tu przysłona była na pewno f jeden siedem i dlatego to wszystko takie jasne, za jasne.
Bardzo szeroki zakres ma obiektyw Minolty, tego pierścienia ostrości. No, praktycznie na, nie mogłem jedną, na jeden obrót całego przekręcić. Tło rozmyte, no zarąbiście. No ale to sobie sami zobaczcie. I dlatego to właśnie takie jest trochę prześwietlone przez ten czas też źle dobrany. No niestety, przerosło mnie ten test. Tutaj mały test na rękę, bo no myślałem, że po prostu nie, nie łapię ostrości przez... Nie jest to wyostrzone, więc rękę sobie <laughs> podstawiłem i patrzyłem tutaj w trybie live, czy jest faktycznie tutaj na ręce wyostrzone, czy tło. Tak trochę amatorsko. Oto dwa sprzęty, które były poddane testom.
Test foto, zdjęć z tych dwóch puszek. Bez żadnego tutaj yy, koloryzowania w programach. Takie jakie wyszły z aparatu. No tylko dodaję, że z Canona yy, w trybie takim no chyba lekko podrasowanym. Sony natomiast był pełen manual ustawiony i potem tam na serii zdjęć tu dalej dodam, na tutaj serii zdjęć z tym, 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 tą maskotką, to już są zdjęcia z przesłoną od jeden przecinek siedem do, nie wiem, czy do szesnastu, czy do dwudziestu dwóch. Już tego tutaj mm, nie pisałem. Ten test nie jest taki w miarę stuprocentowy, bo Canon był w trybie automatycznym ustawionym, a Sonego, no to ja tutaj yy, sobie przestawiałem na manualną i przesłonę sobie zmieniałem w, w późniejszych testach, a na Canonie myślałem, że zmieniam przesłonę, yy, bo na wizjerze yy, z opcjami to wskazywało, ale niestety nic się nie zmieniało. No i to nie jest taki wiarygodny test. No, miałem go nie publikować, ale sobie sami zobaczcie, może się komuś przyda. No więc jak yy, nie mogę powiedzieć, że się pewnie wam będzie podobał ten test, ale Jeżeli chcecie jakieś oglądać testy, porównania, no to napiszcie czego konkretnie, jakiego typu sprzętu i postaram się to dla Was wykonać. I no, w sumie to mógłbym prosić Was o subskrypcję i jakieś komentarze lub łapki w górę. To na tyle i zapraszam do kolejnych moich odcinków. Trzymajcie się.